Wie pan, myśmy nie potrzebowali reklamy, wie pan. Myśmy tyle zarabiali, niepotrzebne było. Ale jeden fikus znalazł się, pisze piwo, parówki, grzybki u braci Pakulskich, wie pan. Podchodzi facet i mówi, wie pan, bo grzybki mu wyszły przez rzecz z kropką. Podchodzi facet, mówi, tu jest źle, proszę pana. On tak spojrzał, mówi, jak wyschnie, to będzie dobrze. Bez sensu, ja rozumiem. To początek dopiero. Żebyśmy rozumieli bardziej. Słuchajcie, no i, ale to jest niemożliwe, to się dzieje. Naprawdę. To jest nieprawdopodobne, ja powiem. Prostota, umiar, elegancja. Słodka Francja, uśmiech, wdzięk i nonszalancja i łacińska elegancja. Kolega naszego Tadzia Rossa, czyli Louis de Funès. Tak, tak. Bardzo, <laughs> bardzo był wymowny w geście i nie tylko zresztą. Bardzo. Ale zmierzam do tego, że po prostu naprawdę to wzruszenie ściskam i krtania, nie umiem się jakoś specjalnie odnaleźć, ale mam nadzieję, że przy płaceniu rachunku to saldo nie będzie mi obojętne.
Wzruszenie nas wszystkich ściska przede wszystkim. To nie koniec, drogi Bohdanie. Teraz poprosimy naszą diwę, naszą wspaniałą diwę Alicję Węgorzewską.
Ach ty, ojej.
O właśnie.
Czemu ty nie uprzedzasz? Synciu, ale czemu ty nie uprzedzasz?
Maestro?
Ja bym się w jakiś frak ubrał, czy coś takiego.
Tatku, no. Ale jesteś pięknie przyodziany. No.
No ale to tam musiałem się przebrać na górze w szatni, bo nie miałem takiego ładnego.
Mogę ci dać swoją marynarkę, chcesz?
Idealna. No co, rybeczko, co powiesz?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you.
Teraz maestro usiądzie, a ja coś zaśpiewam z pamiętnika młodej śpiewaczki.
Już jestem w takim wieku, że od kobiet do... Tak, ale ty rozumiesz, jak to pięknie zaśpiewałeś, że naprawdę, naprawdę zostaję w tobie w tej sytuacji. Kiedyś, proszę Państwa, była taka bardzo miła impreza, to Tadzio zresztą też brał udział. Kaziu, nie, bo on jest zazdrosny. Widzisz, jak ty masz powodzenie, to on jest zazdrosny. Jest taka <laughs> sytuacja, że proszę was, prowadziłem Miss Biustu, to się nazywa. Poważnie była taka impreza. To mówiąc, ten jegomość, który to refundował, tak dalej, mówi, panie Bogdanie, czy pan by mógł tą panią wywiad przeprowadzić? Ja mówię, proszę bardzo, dlaczego nie? Ale widzę, że ona raczej tak Cambridge nie kończyła. W tych oczach, można powiedzieć, taki dom na pustkowiu był. Ale nie wypada, no piękna niewiasta. Ja mówię, proszę pani, ja bardzo przepraszam. Ja tutaj widzę taką dolinkę między tymi pagórkami.
Przyszłość.
Czy pani pozwoli, że ja tam spędzę urlop? Albo na przykład całe wakacje. A ona mówi, proszę bardzo. I ja tak, nie gniewaj się. I ja tak, wiesz, tak, tą głowę na te grejpfruty. I wszyscy tacy o paparazzi, ich było sporo, na drugi dzień w każdej gazecie na pierwszej stronie. Tak, jak ja sobie tak nie tego. I woła żona, której nie ma dzisiaj, ale córka, bo córka jest, mówi, popatrz córeńko, jako tatuś ma ciężką pracę.
Będziesz moim, panie toreadorem. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien avec qu'on l'appelle celui qu'on vient de refuser. Et les faibles souffrir, l'on parle bien, l'autre reste. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, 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 l'amour est enfant des bohèmes, il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Les perles de sistre ton cœur, avec ton éclat métallique, et sur cette étrange musique, le tingolin va s'élever. Tambour de masque les trails, et les guitares forcénées, dansant sur des mains obstinées, de mes chansons, mes refrains, mes chansons, mes refrains. Tra-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la-la. I tu toreador tańczy.
Alicja Węgorzewska wraz z toreadorem jubilatem.
Jak się ma takich znajomych, to warto było krew przelewać.
Witanie drogi. Zasiądź sobie wygodnie po tych ekscentrycznych tańcach.
Ale to ja może tak, bo mi ciężko jest wstawać.
A, okej, dobrze. No to może tak to się oprzyj po prostu. Tudzież zatańcz dalej.
A gdzie ta malutka? O, jest.
Jest, jest, tu jest, tu jest. Gdyż teraz
Stać obok niej to już jest szczęście.
Tak jest, panie profesorze, taka malutka.
Tak jest. O. Moje skarby kochane.
To już się oddalę.
Tylko tam u portiera został, wiadomo. Sytuacja topograficzna, bo to jest.
Bohdanie, teraz przed tobą Kazimierz Kowalski ze swoim wychowankiem.
Ach ty kurczę.
Mistrzu mój kochany, drogi Bogusiu, zanim coś z moim wychowankiem, to wychowanek jest absolwentem Akademii Muzycznej w Łodzi, śpiewa fantastycznie głosem tenorowym, tak jak ty. Śpiewa fantastycznie również Don Josego z Carmen, ale dzisiaj będzie dla ciebie niespodzianka. Najpierw od Mirosław Niewiadomski, proszę państwa, młody, utalentowany człowiek.
Wywiad, pan już nie, pan nie wychodzi jeszcze, kochany.
Wszystkiego najlepszego. No to próbujemy. To dla ciebie.
Jeszcze najlepsze przecież.
Nie, ala zostanie, ala zostanie.
Słuchajcie, jest tu taka sytuacja, ty w Łodzi, poczekaj.
Proszę.
Kaziu.
One for the money, two for the show, three to get ready, I got to get your balls. Stand on the space. You get ready, Anything by all my blue suede shoes. Blow me down, stand my face. I see my name all over the place. To anything to go to do. But oh, I know my shoes, I don't you stand my blue suede shoes. You can do anything by all my blue suede shoes. Hey. No me down, stand my face. I see my name all over the place. Anything that you going to do, but oh, I don't know my shoes, I don't you stand my blue suede shoes. You can do anything but over my blue suede shoes. Blue, blue suede shoes, blue, blue suede shoes, blue, blue suede shoes, blue, blue suede shoes. You can do anything but over my blue suede shoes. One for the money, two for the show, three to get ready. I got to go, I don't you stand my blue suede shoes. You can do anything but over my blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes, blue, blue, blue suede shoes, blue, blue, blue suede shoes, blue, blue, blue suede shoes. You can do anything but over my blue suede shoes. Oh, yeah.
Kasiu, pozwolisz, bo...
Jeszcze jeden moment, bo nie mogę zatrzymać.
Ja, ale będzie ile będzie... Dobrze, poczekaj, nie puszczaj na razie. Nie, bo ja w moim wieku mogę, ale to jest bardzo ważna rzecz do zakomunikowania. Właśnie w tym mieście Łodzi jesteśmy z orkiestrą, jest pan Kydryński i tak dalej. No i ja nie wiem, czy tam rodzina była na widowni, czy ktoś, bo tak bardzo im się te kończyny górne składały, tak żeby bić brawo, ja tak chodzę. No i potem znowu drugi raz i stał taki Żyd za kulisami z jednym zębem, ale niestety. I mówię, panie Łazuka, słucham pana. Proszę pana, pan jest chevalier. Ja mówię, no dziękuję panu bardzo. Na ludzkie stosunki.
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll stand with you, I'll stand my case, Of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and them all, oh no, not me. I did it my way.
A wiesz, ja znam tę pieśń, tę piękną pieśń Franka Sinatry. I on też śpiewał ją, nie młody już, lecz grzechu warty. Lecz dziś jest jego dzień, przystojny jest do seksu chluba. No kto z nami jest? Bodzio Łazuka. A wiesz, jesteśmy tu, jesteśmy z nim wśród zacnych gości i on piękny tu jest, zawsze ma gest, dużo męskości i my kochamy go, bo wielki jest i nam zaufa. No kto z nami jest? Bodzio Łazuka, Łazuka, Łazuka!
Yes, there were times I'm sure you when I belong more than I could so, but truly
When I belong,
Zawsze z nami jest Bohdan Łazuka.
Propos My Way, proszę Państwa, kiedyś był taki koncert Stadion Wembley. To Zośka dokładnie Czerwińska wie. Tak, i taki był koncert, oczywiście charytatywny. Tak jak w tej chwili. Nie ma innych występów, albo charytatywny, albo odwołany. Dwie możliwości tylko. I słuchajcie, no i tam na tym Wembley Franek przyleciał oczywiście własnym samolotem i wykonuje tam, jest taka piękna koda na ciszy, trochę inny aranż niż koledzy tutaj wykonali. Dosłownie, no wszystko tak. I ten kolega Janka Pietrzaka z Rolling Stonesów, ten z tym nosem takim, prawda? Mówi do niego, co pan tak cicho śpiewa? Do Sinatry. A on mówi, bo umiem. Piano jest strasznie trudno to śpiewać. No, Czesio Majewski może potwierdzić to. Ja czasem tak piano pięknie śpiewam, że aż nic nie słychać.
Bogusiu, mogę?
Tak, no koniecznie.
Koniecznie?
Czy czuj się jak u siebie?
<laughs> Dzięki. Więc chciałem zapytać, bo Kasa na sekundę, bo jeszcze nas tutaj wróci do ciebie. Kasa Kasowski również ma dla ciebie, prawda? Komu to gra? Mnie gra? Jezus Maria, ja wyłączałem. Można to wyłączyć? Przepraszam najmocniej. Włączałem, nie wiem, czemu to dzwoni. A więc, czy Marek Kościkiewicz dotarł również? Jeszcze nie. Wobec tego, a czy pani Grażynka Torbicka? Wiesz, jeszcze nie. Widzisz, że to... A czy mamy Roberta Kowalskiego, ucznia Bogusia Łazuki?
A jest, Robert, o!
Mamy. Jest!
Oj.
Cześć. Jak to się mówi?
Mistrzu mój kochany, ja chciałem powiedzieć, czego ci ja mogę życzyć? Talent i uroda jest, tylko zdrowia i miłości.
Chłopcu, wykonaj coś tak jak trzeba. Teraz. Nie, on w porządku, zobaczysz.
No teraz to się zdenerwowałem dopiero, tak?
On to normalnie się dobrze czuje.
Mam gdzie się przespać i mam co zjeść, a jednak to nie to, czego chcę. Bo mnie się marzy całość, nie część, bo chcę mieć garści, formę i treść, a ta mała, co ma wzrok kota. Wiem, że łasa jest łasa na pieszczoty, a mnie się marzy całość, nie część, bo chcę mieć garści, formę i treść. So. A ta mała, co ma wzrok kota, wiem, że łasa jest łasa na pieszczoty, a mnie się marzy całość, nie część, bo chcę mieć garści, formę i treść, bo chcę mieć garści, formę i treść. Oh yeah!
Brawo, brawo. Brawo. Brawo, brawo, brawo. No proszę państwa, może być przyjemnie bez alkoholu? Nie może być.
Wychowanek Bohdana, Robert Kowalski. Paweł Kukiz był na salonach. Czy mamy go jeszcze? Idzie!
Pawciu, Pawciu, Pawciu!
Idzie Pawciu.
Pawciu, Pawciu. No ja.
Chodź, kochany, przywitajmy Pawła Kukiza.
Ja w ogóle
Dobrze, dobrze, jest okej.
w takiej nietypowej roli, bo ja miałem zaśpiewać, ale kolega mi przysłał, drogi Bohdanie, pół playback, gdzie za wysoko to wszystko jest i w związku z tym ja napisałem wierszy.
Ja ci powiem, ja już doszedłem do takiej konkluzji, jeśli chodzi o występy oczywiście. Mnie to nie przeszkadza. Wysoko, nisko, to. Niech się ludzie martwią, niech się martwią ci, co zapłacili.
To ja w takim razie... Piękny dzionek już od rana. Urodziny są Bohdana. Córka Olga pamiętała i nas wszystkich tu zwołała. Z zagranicy, z Polski całej, ze stolicy, z wioski małej. Są aktorzy, piosenkarze, same bardzo znane twarze. Olga wszystkich zaprosiła. Taka jest miłości siła jej do ojca kochanego. Zapytacie, i co z tego? Czemu wiersz nie o Bohdanie? Bo panowie, miłe panie, nie jest sztuką się podniecić, sztuką jest mieć dobre dzieci.
Dziękujemy Pawłowi. Wobec tego,
Najkrótsza zapowiedź świata, co do której się też trzeba odnieść. Janek się trochę zna na tym Pietrze, znaczy nie trochę, bardzo się nawet zna, który to przecież w swoich szponach estetyczno-artystycznych miał nawet profesora Rudzkiego, prawda? To ja nie chcę gadać o tym, że tam wiesz, że on jest magistrem tylko po to, żeby Łazuka coś takiego on tam wymyślił, ale ja chcę jego zaskoczyć. Ja chcę po prostu jego zaskoczyć. Pozwolę Państwu, że ja wyjdę na scenę. I był taki ekran, jako scenografia w Teatrze Syrena. I piękna piosenka Gałczyńskiego. Na Żoliborzu są ulice takie śliczne. No i tam wszyscy, wiesz, że zapowiadają co i tak dalej. I profesor Rudzki, Lidka Korsakówna to wykonywała, podszedł tutaj aż do końca tej rampy i charakterystycznym gestem. Proszę Państwa, nie będę taił. Mżyło. Mżyło. Nie ma takich teraz. Nie. Sprzedają takie.
zanim, Bohdanie, niespodzianka jeszcze kolejna od twojej ukochanej córki. Wobec tego ja pozwolę sobie jeszcze od siebie wykonać pewien utwór.
Szanowni Państwo, ponieważ tak się zdarzyło, że Bohdan zagrał mojego tatę w filmie Chłopaki nie płaczą i od tej pory zapałaliśmy do siebie miłością ojcowsko-synowską pierwszą.
Pierwszą.
I tak już zostało po dziś, także strasznie, strasznie się cieszę, że mogę Cię dzisiaj tutaj gościć. Poza tym razem z moim biologicznym tatą też się lubię, więc tam nie ma jakby jest.
Gdzie jest? A jest, myśmy się poznali, pamiętam.
No tak. Po razie sobie nie daliście w każdym razie.
Kino Lenina, czy jakoś tak się nazywa. Było, prawda, kino? Nie, niech pan się nie fatyguje.
Tak. Milowicz senior.
Ja doceniam, że pan jest w ogóle.
Po programie Gwiazdy tańczą na lodzie, gdzie odwiedził mnie Boguś i powiedział na forum publicznym, że jest moim tatą, no to od całej Polski dostawałem maile <laughs> i telefony, jak to jest. A ja kompletnie tego nie dementowałem Bogusiu, także a tata nic nie miał przeciwko.
Nie, no tam były tylko bardzo pochlebne dla nas obojgu takie recenzje, że syn, prawda, przerósł ojca.
O 5 centymetrów.
Takie truizmy tak, i tak dalej. Natomiast ten jeden to był taki średni. Tak, bo tam było o tym, o niewątpliwej urodzie. Co się stało? Z którą ja się obnoszę. I krótko mówiąc, dostałem od Michała bardzo piękną właśnie recenzję. Mówi, słuchaj, ty mi naprawdę przypominasz mojego ojca. I to był najlepszy komplement na świecie. Bo tam oni wszyscy, że tego, a że ten, a to gangster gra, a to coś tam, no bez sensu. I mały powiedział do mnie, mówi, słuchaj, naprawdę jestem szczęśliwy, bo przypominasz mi mojego ojca.